Siemaneczko, ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Bed Warsów Lucky Block. Jak wiecie, troszkę mnie nie było, miałem przerwę, szukałem weny, wiem, że to nie jest jakoś bardzo twórcze, bo już Bed Wars się pojawiały, ale przynajmniej się starałem. To jest ważne, jak mam w ogóle nowy mikrofon, mam nadzieję, że będzie dźwięk, jakość dźwięku się troszkę poprawi, będzie mnie lepiej słychać, nie na jedno ucho jak było wcześniej. Dobra, ogólnie dzisiaj jestem sam, więc próbujemy wygrać na dwójkach Lucky Bloki, bo na solo to ja nie jestem na siłach. Dobra, pochodzimy, muszę znaleźć jakiś serwer, gdzie będzie więcej osób. Dobra, wracam do was za chwilę, bo szkoda czasu. Dobra, jestem z wami po krótkiej przerwie. Dla mnie to było jakieś 5 minut oczekiwania, dla was jest to może jakiś, nie wiem ile to jest, 4-5 sekund, bo macie cięcie, więc nie musieliście ze mną czekać. Ja już jestem na grze. Dobra, trzeba szybko zabudować. Jak coś, przepraszam was, że nie będziecie widzieć mojego ekwipunku, jaki mam tutaj po prostu. Na następnym odcinku postaram się, żeby już był w pełni widoczny, bo coś się zepsuło z moim programem, którym nagrywam, czyli OBS-em i ten. No i trzeba się postarać. Dobra, może chwilówka jakaś, żeby rozwalić jakiś team. Dobra, mam chwilówkę, więc dobra, rzucamy do szarego. A właśnie, przepraszam za lagi, bo może czasami lagować. Dobra, jest, trafiłem. Dobra, nie mają łóżka, kozak. Pierwszy team rozwalony. Ogólnie ta gra nie będzie jakoś bardzo... Musicie się nacieszyć widokiem rozwalonego łóżka, bo w tej grze rozwalenie łóżka będzie naprawdę bardzo trudne. Ogólnie w tej grze będzie więcej takiego jakby... O, czerwoni nie mają łóżka, dobra, mój sąsiad nie ma łóżka, więc kozak. Będzie więcej takiego... Mniej, takiego więcej kalkulowania, czyli takiego siedzenia w bazie i czekania na okazję niż normalnego raszowania, bo ja nie jestem osobą, która umie rozwalać teamy w jakiejś zatrważającej szybkości. Dużo bardziej lubię, jak mam kogoś do pomocy, że ja mogę na przykład iść komuś na łóżko, a ktoś będzie wtedy siedział w bazie i ogólnie robił po prostu całą robotę z obronieniem. Dobra, kupiliśmy wieżę, tutaj sobie postawię, żeby mieć lepsze zabudowania. Dobra, mamy wieżę. Ona będzie ogólnie broniła naszego łóżka. Ale bardzo ważne jest, żeby trafić łuk, bo łuk by nam się bardzo przydał, jeżeli chodzi o obronę. Niestety gra łukiem nie jest jakoś niesamowicie pasjonująca, czy można po prostu sobie siedzieć, kampić w bazie z łukiem. I niesamowicie trudno będzie nam rozwalić. Dobra, mamy chwilówkę.
Dobra, tepniemy się na diamenty, żeby nie zabrać i mieć już na trapa, bo na razie nie chcę budować mostu. Dobra, mamy już diaksy. Kozak, dobra, kupujemy trapa, żeby wiedzieć, w razie czego jakby ktoś wszedł nam na bazę. Kurde, dobrze idzie, już tylko 4 teamy mają łóżko, morscy, my, żółci, zieloni, więc jest dobrze. Kurde, tylko żeby dostać ten łuk, bo on naprawdę jest nam potrzebny teraz. Jest łuk, dobra. Kozak. Ender Chest pułapka, dobra, to postawimy tutaj Ender Chesta, żeby mieć jakoś, żeby mieć lepsze zabezpieczenia, no to jest ważne. Dobra, mam złoto, kupujemy strzały do łuku. W razie czego jakby ktoś chciał do nas iść, możemy pokampić, i kupię jeszcze mieczyk, dobra. Jest dobrze. Łuk, strzał, okej. A w ogóle czemu oni się do nas dobudowali? Mogę spróbować zbudować się na diaksy, już zbudujemy się, bo już widzę, że nie mam żadnego sąsiada, więc będzie łatwo. Dobra, to szybko się zbudujemy. Nie wiem, może się postaramy rozwalić łóżko zielonym, tylko że zielonym będzie ciężko rozwalić łóżko, bo oni są we dwójkę, więc raczej nie będzie to takie gra, że pójdę i będę się z nimi naparzał na blisko, bo nie ma to większego sensu, bo i tak nie wygram, więc jeżeli już bym się postarał, to spróbuję tepnąć się im patykiem na bazę w momencie, kiedy będą obydwoje poza bazą, tylko nie wiem, czy taki moment dojdzie. Mam nadzieję, że będzie taka możliwość i będzie można im to łóżko zniszczyć. No dobra, na razie trzeba pozbierać trochę diaksów i kupić na przykład ostrość na mieczu i protection, które będzie nam bardzo potrzebne. Dobra, kolejne diaksy. Najbardziej jeszcze przydałoby nam się górnicze zmęczenie, które ostatnio po prostu uwielbiam. Ostatnio zacząłem go używać częściej i naprawdę potrafi w wielu sytuacjach uratować, kiedy na przykład gościu zaczyna wam się wkopywać w łóżko, więc dobra. Mamy górnicze zmęczenie. No teraz będzie nam trudniej rozwalić łóżko pajęczyna, dobra. Cyk, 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 cyk. I z powrotem na diaksy. Na M pójdzie, jeżeli na M byśmy mieli iść, to na M pójdziemy dopiero na eksplozję łóżek, więc jak będą ataki duchów, bo wcześniej nie ma sensu, ponieważ no za wiele to ja tam nie zrobię. Mam za słabe rzeczy na razie. Dobra, 5 diaksów w skrzynce. Dobra, mamy kolejne lucky bloki, wieża obronna. Kolejna, dobra. Mamy lepiej już łóżko zabudowane. Teraz już dwoma wieżami obronnymi, nie jedną, więc dobrze, teraz idziemy z powrotem na diamenty. O, morski.
Dobra, wracamy szybciutko, żeby w razie czego jakby miał łuk, to żeby nas nie zestrzelił. Boję się, że zaraz ktoś będzie na nas chciał iść i wtedy będzie trzeba wyjąć łuk i zacząć swoją słabą grę. Dobra, kupimy sobie zaraz golema, bo mam dużo żelaza. Tylko poczekajcie, kupimy kill off. To może tych zielonych by się udało rozwalić. Czerwoni tam mają most, więc spróbujemy się na niego dobudować. Dobra. Nie wiem, myślałem, że ktoś się tepa, ale dobra. Dobra, tam jest morski. Dobra, dobudowujemy się do mostu. O kurde, dobra. Szybko. Żeby w razie czego widzieć, jakby ktoś miał na nas iść. Dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra, teraz trochę w prawo. Dobra, trzeba zmienić bloki. Dobra, i od nowa budujemy się dalej. Dobrze, że jest ta kolorowa wełna, to ona akurat tu bardzo mocno ułatwia. Dobra, trochę się... Dobra, idealnie zrobiłem, więc git. Dobra, jesteśmy u nich. O kurde. Zielony został wypchnięty, więc będą teraz w bazie. On jest w bazie, no nie pójdę na niego, bo no nie rozwalę im łóżka, jak gościu jest w bazie, bo u mnie w rozwalaniu łóżka chodzi o element zaskoczenia, chyba że mam kogoś do pomocy, który będzie mnie osłaniał, jak będę kopał, a tak to no nie wiem, no jeżeli gość jest cały czas w bazie i będzie widział, jak się tepam, no to nie ma za bardzo szans, żeby gościa w ogóle jakoś zaskoczyć i rozkopać mu to łóżko. Aha, morscy nie mają łóżka i się właśnie budują na wieżę do zielonych. Dobra, póki gość się nie patrzy, mogę kawałek dobudować, ale nie cały most, żeby się nie zorientował, że nagle buduje się ktoś do niego. Dobra, schowamy się. Kurde, no. O, morski atakuje zielonego, ale... Aha, dobra, zielony jest tepo, więc no. Nie wygląda to najlepiej. Jesteśmy tylko my, zieloni, jeden morski. Więc no... Jest to dobra proporcja, plus jest ta... Dobra, tam jakieś partyklety, czyli ktoś biegnie teraz na środek. No dobra. Ktoś poszedł na środek, nie wiem, kto to jest, morski czy zielony. Do końca. Jest w bazie? Cały czas jest, no. Przez to, że nie chcę wyjść z bazy, cały czas mamy problem i nie możemy normalnie iść im na łóżko, przez co... No są problemy przez to. Dobra. Idziemy na diaksy. Aha, to był zielony, dobra. Tylko... Kurde, ja nie wiem, czy on nie będzie nam teraz na łóżko. I dobra, szybko do bazy.
Chowamy diaksy. Mamy 11, dobra, kozak, kupujemy ostrość. Biorę łuk, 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 szybciutko, szybciutko łuk. Buduje się do nas. Dobra, wrócił do bazy. Czy to on ma takie partyklesy białe? Dobra, czyli już wiadomo, że jak będzie bieg gość z białymi partyklesami, to jest zielony, więc... Dobra, może golema jakiegoś by sobie teraz kupić. O nie, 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 strzały nie wyrzucamy, one są potrzebne. Dobra, on już tutaj jest, szybko golem, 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 golem. Dobra. Kurde, brakuje jednego żelaza. Dobra, szybko. Aha, dobra, mógłbym się nie lagować. Aha, goście jest u nas w bazie już. Dobra. Dobra, jest, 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 dobra, zabity. Golem równa się noob, UW. No może i noob, no. Yes. O, znowu biegnie, dobra. Ja jednak wracam do bazy, jednak moje podboje świata, dobra, zabiorę jeszcze diamenty. Moje podboje świata jednak się na tym kończą. Możemy wrócić. Dobra, golemik broń mnie. Jesteś moją ostatnią deską ratunku razem z łukiem, więc... Dobra, trap szybko kupujemy. I biorę łuki i... Dobra, no i strzelamy, no. Dobra, nie trafiłem. Trafiłem, dobra, tepnął się patykiem na diaksy. Dobra, ale mi laguje gość, dobra. Poszedł do czerwonych, więc kozak. Zaraz będzie w ogóle eksplozja łóżek, więc... Za jakieś koło 5 minut jest zaraz eksplozja łóżek, więc dobra, tutaj trzeba zabudować, bo gość tutaj rozkopał mi trochę tą wełnę. Ale przez to górnicze zmęczenie nie rozkopał mi w ogóle łóżka, bo jakby bez górniczego zmęczenia myślę, że już byśmy mieli mieć po łóżku zaraz, więc dobrze, że się nie udało mu. Aha, strzeliłem sam do siebie. Jestem geniuszem, dobra. Teraz pytanie, co on będzie robił? W ogóle jesteśmy sami jestem na dwóch zielonych, więc no... Szanse nie mam dużych, ale... Szanse są minimalne, ale są. Dobra, gdzie jest ten zielony? Dobra, jest u czerwonych. Co on robi? A dobra, biegnie. Ja jestem przeciwko dwóm VIPom. O nie, o nie, gole, aha. Dobra. A zaklinował chyba... Dobra, zrzucony jest. A dobra, zaklinował sobie golema w ścianie, kozak. Dobra. Dobrze, że zaklinował go. Bo jakbym mi zrzucił golema na wyspę, w sumie bym go z łuku zestrzelił, to nie jest problem. To... Dobra. Zbieramy szybko rzeczy na kolejnego golema.
No i czekamy. Zaraz będzie szmaragd 3, ja w ogóle nie biegam po M, więc no rzeczy ja jakoś wypasionych mieć nie będę. Moim plusem jest to, że mam patyk, którego mają również moi przeciwnicy. Mam patyk, mam również kolejnego asa w rękawie, czyli łuk. Oni z łuku widziałem, że za dużo nie korzystają, więc to ich może zgubić, bo łuk jest na Lucky Blockach, łuk jest po prostu świetny. Dobra, znowu będzie biegł, czy nie? Czy tylko biega po M, bo nie wiem. Mógłby sobie dać spokój, na razie do nas nie chodzić i poczekać na eksplozję łóżek. Dobra. Gdzie on jest? Dobra, jego tam nie ma. Wezmę szybko jeszcze te trapa kupię. Dobra, trapa mamy. 12 złota, dobra. Jeżeli chodzi o złoto, jesteśmy bogaci, więc to jest ten plus, dobra. Gdzie jest ten zielony? Dobra, zaraz się zaczyna szmaragd 3 i będzie już odliczanie końcowe do eksplozji łóżek, więc no trzeba zaraz kupić dodatkowego ducha, więc no dobra, idziemy na diaksy zaraz. Gdzie jest gość? Potrzebna jest mi wiadomość dokładnie, gdzie jest gość, który chce na mnie cały czas ten zielony, co na mnie cały czas chodził. Bo nie wiem, gdzie on jest, a bez tej wiady trochę słabo będzie się ruszać, bo może mi się w każdej chwili tepnąć na wyspę, więc dobra. Nie idzie, dobra, jeszcze chwilę poczekamy. Jest tak, dobra, zaraz za 3 minuty i 30 sekund jest eksplozja łóżek, więc trzeba ogarnąć szybko swoje rzeczy, swoje tego dodatkowego ducha. Mam dwa lodowe mosty, nie wiem po co mi, ale no, przydadzą się. Dobra, dobra, jest chyba w swojej bazie. Widziałem takie particles, dobra, biegniemy na diaksy szybko. Zbieramy je i wracamy do bazy. Ponownie i czekamy na dodatkowego, i kupujemy dodatkowego ducha i czekamy na eksplozję, więc dobra. Teraz diaksy są zebrane, jesteśmy już w bazie swojej, więc dobra. W ogóle możecie napisać w komentarzu, czy dźwięk jest bardziej słyszalny. O, 10 diaksów, to nie dość, że dodatkowe duchy, jeszcze prot będzie. Dobra. Co by jeszcze tu zrobić? Co to jest tu uzdrowisko? Twoja drużyna przebywając w bazie otrzymuje jeden efekt regeneracji. No ja nie będę przebywał w bazie, aha. Dobra, no super, no, po prostu super, że brakuje mi tego, żeby mnie zaatakowali. Aha. A bo z łuku mogę na przykład strzelić? Kurde, to zobaczę zaraz, czy można z łuku strzelać. Skoczyć mogę, ruszać się nie, ale z łuku normalnie wszystko idzie, dobra. Super, odlagowało się, kozak, dobra. Nie mogę się ruszać, ale mogę strzelać z łuku, no to brzmi jak plan. Eksplozja łóżek za 2 minuty.
Dobra, mamy kupionego dodatkowego ducha, więc to jest dobrze, to jest coś, co na pewno może nam pomóc w tej nierównej walce. Ja chyba zaraz spróbuję właśnie iść na różowych, bo ja jestem różowy, na zielonych, na końcówkę, więc zaraz się chyba udam do czerwonych do bazy i tam poczekam do dodatkowych duchów, a później idę na środek, więc dobra. Muszę w ogóle ogarnąć, co robią ci zieloni, czy są w bazie, czy są na środku, bo jeżeli są na środku we dwójkę, no to ciężko będzie wygrać, nawet pomimo to, że mamy łuk. Dobra, idziemy szybko. Dobra, nie widzę zielonego, więc chyba są w bazie. Dobra, szybko do czerwonych do bazy idziemy. Dobra, tu nie ma zielonych, więc dobra. Nie, no jest w bazie dalej, no nie. Cały czas siedzi w tej bazie, patykiem nie dosięgnę do bazy, więc dobra. Kawałek się dobudujemy. Ktoś mnie dalej nie widzi. Kurde, ale na tej wyspę bym się najchętniej tepnął, ale tak to on by mnie, jakby mnie zauważył, to by mnie zabił. A dobra, zauważyłem. O Jezus Maria, łuk. Dobra, chowamy się. O kurde, biedny wieśniak. Ref, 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 ref. Gdzie jest ref? Szybko. Dobra. Mamy refa, dobra. Eksplozja łóżek jest za 10 sekund. Nie wygląda to zbyt optymistycznie. Dobra, zabiorę sobie strzałę, dobra. Dobra, gościu wchodzi na wieżę. Kurde, dobra, nie trafiłem. Dobra, trafiłem, jest. Ale chyba nie spadł. Drugiego nie widzę, czyli drugi jest pewnie na środku. Dobra, gdzie jest ten gość? Dobra, tam go nie ma. I teraz pytanie, gdzie jest ten zielony? Dobra, ten jeden na pewno nie. A dobra, jest na wieży. Tamten jest na wieży, więc... O kurde, Silverfishe. Dobra, taktyka z Silverfishami nie będę się śmiał, bo taktyka z Silverfishami jest dobra, ale Silverfishe są dobre w momencie, kiedy ty próbujesz kogoś raszować, a nie w momencie, kiedy po prostu dajesz mu Silverfishe. O dobra, chwilówka. Dobra, tepnij się z powrotem. No, jedna chwilówka to... Co, gdzie on jest? On rzucił dwie? Aha, XD. On serio zginął. No. Oho, lodowy most. No, jaki lodowy most? Rzucany most. Dobra. Trafię go czy nie? Dobra, jest atak tu za minutę, dobra, idę na środek.
Jeżeli nie pójdę na środek, to w grę prawdopodobnie przegram, więc szybko, run, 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 run trzeba robić. Tylko żeby mnie nie zestrzelił z łuku, szybko biorę patyk, biorę patyk, się tepiam na most. Cyk, dobra. I biegniemy, biegniemy. Gościu ma dużo lepszy ekwipunek ode mnie i to jest największy problem tego całego przedsięwzięcia, więc. No dobra, muszę sobie ogarnąć ekwipunek. Aha, to znowu lagi, nie no, super. No kurde, kurde, wiem, co mogę zrobić. Mogę potwierać takie bloki, na przykład emeraldowe, i może wpadnie ostry miecz, bo gościu ma że diamentową zbrojkę i pewnie normalnie na klepce to pewnie mnie zjedzie, no to dobra. Proszę, no dajcie coś dobrego z tych lucky bloków. Dobra, mam jeden emeraldowy, no. Co nie jest żyła złota, ale nie no. Przesadzajmy. A, tutaj jest! Szybko, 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 strzelaj. Nie no, naprawdę. Teraz lagować będzie. Proszę, takie jest, jest! Jest zwycięstwo. No więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Może zbytnio porywający nie był, więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Trzymajcie się, no i siemanko, cześć! A i napiszcie, czy było lepiej mnie słychać. Na razie.